Dalej masz problem, żeby ustawić się do przysiadu bułgarskiego. Dzisiaj Ci dam dwa sposoby, żeby to szybko i sprawnie zrobić. Jeden tip, żeby jeszcze lepiej poprawić wykonywanie przysiadu bułgarskiego. Pierwsza opcja. Zaczynamy ustawienie z dołu. Nogę opieramy o ławkę. Klękamy. Tak jak widzisz, połowę stopy opieramy o kant ławki. I teraz tą nogę wysuwamy tak do przodu, żeby mieć kąt dziewięćdziesiąt stopni, trochę dalej lub trochę bliżej, tak żeby Ci było wygodnie. I teraz podnosimy się do góry. I już masz pozycję ustawioną. Drugi sposób, siedząc, czyli siadamy na ławkę, wysuwamy nogi do, do przodu i tam, gdzie zatrzymała się stopa, stajemy, a drugą nogę opieramy o ławkę. I też masz pozycję ustawioną. A jeśli w czasie wykonywania ruchu biodro cofa Ci się do tyłu, lewa strona tak jak teraz, wystarczy, że nogę, którą masz opartą o ławkę, zrotujesz do wewnątrz i teraz biodro samo Ci się ustawi w poprawnej pozycji. Teraz już na pewno nie będziesz miał problemu z ustawieniem się do przysiadu bułgarskiego.